Antoni Królikowski tlumaczy się ze skandalicznych publikacji z Opozda na jego profilu, jestem w ciezkim szoku. W srodowy wieczór na profilu Antoniego Królikowskiego na Instagramie pojawila się seria niepokojących prywatnych nagran. Moglismy na nich zobaczyc zaplakana Joannę Opozdę, która wyjasniala nienarodzonemu dziecku, jak koszmarnie byla traktowana przez swojego meza w trakcie ciazy. Materialy zostaly opatrzone podpisem, których autor skarżył się, że Opozda stosowała wobec niego przemoc fizyczną i werbalna. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Niedługo później zdjęcia i nagrania zniknęły z profilu Królikowskiego. Zamiast tego aktor zamieścił krótkie oświadczenie, którego treść przytaczamy poniżej. Mój Instagram został dziś zhakowany. Treści opublikowane na moim Instagramie były wrzucone przez osobę, która odnajda odpowiednie organy ścigania. Nie miałem pojęcia o istnieniu tych materiałów i jestem w ciezkim szoku, czytamy w oświadczeniu Królikowskiego. Przypomnijmy, tylko na pudelku, Joanna Opozda odnosi się do usuniętych wpisów o Antonim Królikowskim. Jestem nieustannie prowokowana przez druga stronę.